Zbigniew Filar, Raport Regionu. Dzień dobry Państwu. Dzisiaj ze mną Piotr Sak, poseł Solidarnej Polski, Zjednoczona Prawica, Prawo i Sprawiedliwość. Witam serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam serdecznie, szanowni państwo.
Panie pośle, koronawirus opanował media w ostatnich tygodniach, również w Polsce. Mamy pierwszy przypadek stwierdzony w Tarnowie, to blisko 30-letni mężczyzna, który wrócił z Francji. Jak żyć, jednym słowem, w Tarnowie teraz, kiedy okazuje się, że koronawirus jest tak blisko?
Rzeczywiście temat koronawirusa zdominował debatę publiczną. Jest to bardzo istotna kwestia, która powoduje wielkie zainteresowanie, no bo to jest ryzyko dla życia i zdrowia, więc siłą rzeczy to powoduje dzisiaj zmianę priorytetów i ta kwestia jest dzisiaj bardzo istotna i wszyscy oczekują raz rzetelnych informacji, dwa podejmowania przez Radę Ministrów, przez Sejm wszelkich możliwych działań, żeby zneutralizować ten pochód tego niedobrego wirusa. Miejmy nadzieję, że w niedługim czasie, patrząc z perspektywy nawet przyrostu, no nie jest on taki dynamiczny, więc to też pokazuje, że te wszystkie dotychczasowe działania protekcjonistyczne no były na ten moment właściwe, no ale to też nie ma nigdy pewności, tak? Nigdy nie możemy chwalić dnia przed zachodem słońca, ale to pokazuje, że te działania wyprzedzające, zapobiegawcze sprawdzają się i teraz tak naprawdę wszystko zależy tak naprawdę od nas, bo może być całe wspaniałe oprzyrządowanie, ale od nas samych zależy tak naprawdę tej samokontroli, też higieny, pewnej dyscypliny, czy ten wirus nie będzie się rozprzestrzeniał. I tutaj tak jak jest BHP w środowisku pracy, tak i w życiu dzisiaj powinniśmy wprowadzić takie BHŻ, tak? Bezpieczeństwo, higiena życia, ażeby zneutralizować potencjalne ryzyka zarażenia się, tak?
W rządzie pojawił się też koronawirus. Minister środowiska Michał Woś potwierdził, że jest zarażony, wynik pozytywny, ale z tych informacji, które docierają, wiemy, że czuje się dobrze. Pan miał kontakt z nim?
To jeszcze w trakcie posiedzenia sejmowego pod koniec lutego. To myślę, że tutaj pan minister Woś jest zdrowym mężczyzną, bardzo takim solidnie zbudowanym. Sądzę, że to wirus, koronawirus ma z nim problem niż on sam z nim. Miejmy nadzieję, że uda mu się szybko.
To jak śmieszne Facebooki, memy, że Chuck Norris spotkał się z koronawirusem i koronawirus poszedł na kwarantannę. Myśli pan, że będzie tak samo z ministrem?
Tak, trzeba oczywiście zachować spokój i oczywiście tutaj wiadomo, że tego typu sytuacja wywołuje też oczywiście czarny humor. Sytuacja jest oczywiście poważna, ale też zdajemy sobie sprawę, Że te rzeczy każdemu się mogą zdarzyć tego typu sytuacje, ale trzeba zachować spokój, poddać się kwarantannie, podjąć się czynności leczniczym, ażeby jak najszybciej go przezwyciężyć.
No, rząd też walczy z fake newsami różnymi.
Można go obezwładniać. Jak widzimy, coraz większa liczba jest ozdrowieńców, o czym nawet informował ostatnio pan Pinkas, główny inspektor sanitarny, czy pan minister Szumowski. Dlatego trzeba zachować...
Nie tak dawno, chyba 13.
Tak, i myślę, że ta liczba będzie zwiększała się w miarę upływu czasu. Widzimy, że chociażby w Chinach ta liczba wyleczonych zwiększa się, gdzie po długotrwałej sanacji udało się im wyjść z opresji. Dlatego też trzeba zachować spokój. Niemniej jednak no, trzeba być wzmożonym, tak? Zachować czujność. No wiadomo, że walczymy z przeciwnikiem, który jest niewidzialny i bardzo groźny, ale niemniej jednak, no jak widzimy, no każdemu może się zdarzyć tego typu sytuacja, ale jak mówię, no jest już tutaj pan minister, czy też jeszcze kilku innych polityków, niestety też dopadła ta dolegliwość, ten wirus i tutaj, jak mówię, no trzeba spokojnie wdrożyć wszelkie przewidziane prawem procedury raz medyczne, nie spanikować, tylko spokojnie dać organizmowi czas na zwalczenie tego typu schorzenia.
Jak walczyć z fake newsem i ludźmi, którzy próbują, żerują wręcz na naiwności Polaków i obawie, bo może nie o naiwności, ale o obawie.
To jest bardzo przykre, bo zdaję sobie sprawę, że te fake newsy powodują dezinformację, tak? Dezorganizują. Przy takim napięciu, jakie jest obecnie w społeczeństwie, każda jakaś fałszywa informacja może wywołać pewną lawinę, pewien efekt domina, tak? I dlatego też to, co jest kluczowe i o co apeluję, do tego, żeby przede wszystkim wsłuchiwać się w komunikaty rządowe. Są konferencje, są wszelkie informacje przekazywane przez Radę Ministrów, przez pana premiera, przez pana prezydenta i trzeba wsłuchiwać się w nie, a nie starać się zdobywać informacje z drugiego czy trzeciego, że tak powiem, sortu, bo te źródła mogą zafałszowywać rzeczywistość, mogą lansować jakąś wizję katastrofizmu, czy zniekształcać fakty, a dlatego też tutaj, jak mówię, no trzeba przede wszystkim spokojnie nasłuchiwać tych informacji, które spłyną ze strony oficjalnych agend rządowych, bo to daje pewność, że te informacje nie mają na celu jakieś siać dezinformacji.
W przyszłym tygodniu ma być posiedzenie Sejmu. Jak pan wyobraża sobie funkcjonowanie Sejmu właśnie w momencie, kiedy w Polsce ogłoszone jest, że zgromadzeń nie może być większa liczba osób niż 50?
Oczywiście to nie jest sensu stricte zgromadzenie, jest to działanie organu konstytucyjnego. Też zdaję sobie sprawę, że to może wywołać no, wiele emocji związanych z sposobem sprawnym przeprowadzeniem obrad, tym bardziej, że to jest, naprawdę jesteśmy ściśnieni na bardzo małej tak naprawdę powierzchni, ale sądzę, że mamy jeszcze tydzień czasu i zakładam, że być może zostaną wprowadzone.
Przeniesienie gdzieś indziej obrad?
Ciężko to dzisiaj określić ostatecznie, ciężko spekulować, ale zakładam, że na pewno ta kwestia jest bardzo mocno rozważana, bo zdaję sobie sprawę, że jest też wielka potrzeba, żebyśmy się spotkali, żebyśmy mogli podjąć chociażby szereg ustaw, o których będzie zapewne w tym tygodniu pani minister Jadwiga Emilewicz wskazywała, ma postać cały.
Ale też premier Mateusz Morawiecki mówił o tych ulgach i rozwiązaniach dla przedsiębiorców, dla pracodawców.
Dlatego jest to niezbędne, bo jeżeli nie będzie uchwalona ustawa, a co do zasady nie możemy tego ogłosić w sposób taki korespondencyjny, tak, nie możemy na tym głosować, bo takie możliwości przynajmniej techniczne i w ogóle konstytucyjne czy ustawowe nie dają, czy działanie regulaminu Sejmu, więc to powoduje, że musimy się zebrać, żeby móc podjąć w tym zakresie działania i rzeczywiście to, co pan redaktor mówi, mają być tutaj szereg pakietów osłonowych, pomocniczych, mających na celu zneutralizować ekonomiczne skutki koronawirusa, bo z jednej strony oczywiście mówimy o stanie zagrożenia dla życia i zdrowia obywateli, ale też nie możemy zapominać, że
No widzimy, że indeksy giełdowe lecą w dół, choćby nawet.
przy długo utrzymującym się tym stanie takim wyjątkowych okoliczności, no to powoduje, że będzie echo, będzie rezonans na działanie systemu ekonomicznego, tak? I wtedy kwestia zmiany spadku PKB, być może recesji. Tutaj muszą być podjęte działania amortyzacyjne. Mówi się już o nich, sygnalizuje się, że będzie pakiet szeregu rozwiązań liberalizacyjnych, żeby doprowadzić do tego, żeby jak najsuchszą stopą dać szansę na przetrwanie tych trudnych czasów dla poszczególnych podmiotów gospodarczych.
Wymiar sprawiedliwości jest dla pana bardzo bliski, bo <clears throat> jest pan adwokatem jeszcze czynnym nadal, mimo że sprawuje funkcję poselską. Wszystkie sądy zamknięte, Tarnowski Sąd zamknięty do 31 marca. Jak w ogóle wygląda teraz ta rzeczywistość prawna? Jak Polacy podchodzą i też klienci do tego, że te sprawy się wydłużają, przeciągają, są odłożone?
Z dużym zrozumieniem. Na szczęście, bo każdy sobie zdaje sprawę, że każde spotkanie no może jakieś ryzyko wprowadzać, tak? I nie możemy być dzisiaj hazardzistami, nie możemy być ryzykantami niepotrzebnie. I tutaj wydaje się, tak jak zostały zatrzymane szkoły, tak i tutaj sąd, gdzie jest to miejsce, w którym nagle w jednym miejscu zgromadzi się bardzo duża liczba osób, bo czasami to jest dziesiątki, setki rozpraw dziennie w sądzie okręgowym, rejonowym, więc siłą rzeczy w tym momencie no, zwiększałoby to prawdopodobieństwo rozniecenia się czy zwiększenia tych ognisk zachorowań, dlatego też taki hamulec jest bardzo właściwy i jak rozmawiam ze swoimi klientami w ciągu tych 2 tygodni, miałem mieć kilkanaście rozpraw, wszyscy ze zrozumieniem przyjmowali sytuację i wydaje się, że tutaj to był dobry ruch ze strony Ministerstwa Sprawiedliwości, że takie wytyczne i sygnalizacje poszły, żeby doprowadzić do tego, żeby neutralizować te ryzyka.
Patrząc w przyszłość, nawarstwi się ilość spraw w sądach?
Ja sądzę, że Jeżeli były już wyznaczone terminy rozpraw, to znaczy, że sędziowie byli do nich przygotowani. Wiadomo jest, że po tej takiej sytuacji wystopowania no trzeba będzie nadrobić i wydaje mi się, że to wszystko jest do uczynienia. Sędziowie są bardzo sprawni, operatywni, tutaj znam funkcjonując w środowisku, więc tutaj uważam, że nie ma jakiegoś ryzyka, że nagle sprawy będą, że tak powiem, odłożone ad acta na lata. Wiadomo, że teraz jest ten okres takiej próby, krótkotrwały mam nadzieję, ale on szybko minie. Przezwyciężymy te problemy, które teraz zaistniały i nabrzmiewają z uwagi na pandemię, i to pozwoli na szybki powrót do normalnego funkcjonowania sądów.
Patrząc też na administrację samorządową, rządową, są dość duże ograniczenia z dostępem do urzędów, z dostępem do wielu instytucji miejskich, choćby w Tarnowie. Jak też te urzędy później będą realizować choćby te przepisy, które były związane z podatkiem, który musimy zrealizować i złożyć zeznanie za dany rok, opłaty za śmieci w mieście. No wiele tych pytań pozostaje.
Jak widzimy, panie redaktorze, są już moratoria, są prolongaty, jeżeli chodzi o płacenie podatków lokalnych i to należy tutaj pochwalić działania pana prezydenta i Rady Miejskiej. Tak jak mówię, jest to sytuacja atypowa, ekstraordynaryjna, więc każdy z nas musi mierzyć się z czymś nowym. Wiadomo, że na początku zawsze jest to szok, ale później jakby przychodzi pewna adaptacja do obecnych sytuacji. Zakładam, że ten okres czasu jak najszybciej, mam nadzieję, zostanie przeprowadzony, tak? Jak najszybciej temat się jakby ustabilizuje, normalnieje sytuacja, tak? A to będzie powodowało, że wszystko wróci z powrotem na dobre tory, że wszystko będzie realizowane, a zakładam, że z perspektywy nawet interesariusza urzędu gminy, poszczególnej gminy jakiejkolwiek, no dzisiaj kluczową wagą jest nie załatwienie sprawy w urzędzie, tylko raczej troska o to, żeby nie ulec zarażeniu, więc wydaje mi się, że każdy zdroworozsądkowy osoba, która ma zachowany instynkt samozachowawczy, zdaje sobie sprawę z tego, że no jednak jest czas taki atypowy i on wymaga po prostu poczekania. Tak jak mówię, to nie są sprawy tego typu z reguły na przykład nie wiem, chociażby zarejestrowanie samochodów, które są sprawą życia i śmierci, tak?
No ale jest ustawa, która mówi, że 30 dni mamy.
30 dni, ale mamy świadomość, że dzisiaj nawet jeżeli była taka sytuacja, no to jest siła wyższa, tak? Więc vis maior, więc nawet gdyby ktoś nie zarejestrował tego samochodu, ciężko sobie wyobrazić, żeby tutaj były w stosunku do nich podejmowane działania dyscyplinujące, czy mające na celu doprowadzenie do takiej sytuacji, żeby jakąś karę nałożyć administracyjną czy grzywnę z uwagi na niedopełnienie obowiązku. No bo zdaję sobie sprawę, że no można tutaj spokojnie powołać się na stan wyższej konieczności tego, że jednak urzędy nie działały w taki sposób standardowy i ciężko sobie wyobrazić, że znajdzie się jakiś służbista, który będzie tak ortodoksyjnie podchodził do tych kwestii. Wydaje mi się, że tutaj będzie większy liberalizm w tym zakresie.
Coraz więcej głosów ze strony opozycji o tym i kandydatów na prezydenta Polski, żeby przełożyć wybory. To też rząd mówi, że wiązałoby się z większymi restrykcjami i wprowadzeniem stanu wyjątkowego w Polsce.
Na tym etapie, na dzisiejszy dzień, wydaje mi się, że tego typu decyzja byłaby pochopna i przedwczesna. Mamy na ten moment pewien jeszcze rezerwuar czasowy. Sądzę, że około 2-3 tygodni maksymalnie, no bo jest kwestia później organizacji wyborów, szkoleń, wyborów wszystkich chociażby komisji, dodatkowych przeszkoleń odnośnie kwestii higieny.
Myśli pan, że znajdą się chętni do pracy w komisji, jeżeli będzie takie zagrożenie w Polsce?
Sądzę, że dlatego dajemy sobie tak naprawdę, w moim odczuciu, tak naprawdę te 2 tygodnie pokażą tak naprawdę, czy ten problem nabrzmiewa, czy też udaje się go opanować, obezwładnić, na tyle zneutralizować jego działanie, że będzie sytuacja bardziej jakby typowa.
Bo wybory we Francji pokazały samorządowe, że frekwencja była bardzo niska.
Tak, dlatego jakby myślę, że to jest na pewno bardzo mocno rozważane, ale na ten moment byśmy wchodzili bardzo czystą jakby spekulację, no bo nie znamy sytuacji, perspektywy czasowej, przestrzeni czasowej tak naprawdę 2-3 tygodni, nie będziemy widzieć, jaki będzie.
No, minister Szumowski mówi, że będzie około 1000 na pewno do końca tygodnia zarażonych.
Tak, i to może jakby zdopingować i stymulować działanie tutaj prezydenta, Rady Ministrów, Sejmu do tego, żeby jednak, i oczywiście przede wszystkim też w porozumieniu z opozycją, żeby wypracować nowe rozwiązanie na nowy czas. I to mogłoby spowodować prolongaty wyborów na okres późniejszy, no bo rzeczywiście demokracja ma to do siebie, że ma swoje święto, wybory, tak? I jeżeli tak naprawdę jest to święto suwerena, jeżeli no jednak jest to taka sytuacja, że jednak wyborcy by nie uczestniczyli w wyborach, tak, byłoby to ograniczone, no to rzeczywiście w tym momencie przeprowadzenie wyborów no miałoby się z celem i istotą tak naprawdę, dlaczego one są powoływane i po co one się odbywają.
Panie pośle, jeszcze na koniec typowo z tematu adwokackiego pojawiło się pytanie u nas w mediach społecznościowych skierowane do pana odnośnie sytuacji, kiedy komornik zajmuje mieszkanie czy lokal, a jest tam najemca i co się z tym najemcą dzieje wówczas?
Czyli jeżeli jest zajęty lokal, to jest dopiero taki, można powiedzieć, prolog do uwertury do dalszych działań, bo samo w sobie zajęcie mieszkania jeszcze nie powoduje jego sprzedaży. Dopiero jest cała procedura związana z opisem, oszacowaniem. Ta osoba, która wynajmuje mieszkanie, ma taką sytuację, że musi oczywiście znosić tę sytuację, czyli na przykład wejście komornika z biegłym sądowym, żeby na przykład ocenić nieruchomość. Może mieć też zobowiązany do tego, żeby na przykład zamiast odprowadzać
Czynsz.
najemcy czynsz, żeby przekazywać go do komornika, żeby kompensować to zadłużenie, które istnieje, a może też i dojść do takiej sytuacji, że może być licytacja. Jeżeli będzie licytacja takiej nieruchomości, to oczywiście nowy właściciel będzie mógł, niezależnie od tego, że na przykład umowa jest zawarta na przykład na czas określony, może ją wypowiedzieć.
Ale dopiero nowy nabywca.
Nowy właściciel, dokładnie tak.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Dziękuję również Państwu.
Dziękuję bardzo.